Piękne słońce, niedziela. Co można robić w taki dzień? Najlepiej uważam wybrać się na spacer. To zapraszam. No i jak tutaj idę, to widać ten ogrom. Tutaj w ogóle byli ewakuowani ludzie. Paliły się domy, paliły się kościoły. Widzieliście, jakie to było niesamowite? Wcześniej jak jechałem, też było tyle tych ptaków. W tle już możecie dostrzec trzepoczącą turecką czerwono-białą flagę. To oznacza jedno. Udało się. Dzień dobry. Już nie w taki poranek, bo 11 godzina, ale wcześniej wstałem. W sumie przygotowałem się do tego, żeby wyjechać, w sensie wjechać już dzisiaj do Turcji, no i udać się, żeby zobaczyć konia trojańskiego. W sumie dwa nawet są do zobaczenia w tym kraju. Jeden to ten ufundowany, w sumie przekazany z filmu o Troi, no a drugi powstał niedaleko muzeum. Ale ponieważ jest bardzo piękna pogoda i bardzo ciepło, obawiam się, że mogę mieć problem z zaparkowaniem, bo to jest ten pierwszy koń jest przy takim porcie, no i trzeba by stanąć wzdłuż ulicy. Wiecie, łącznie prawie 11 metrów, więc no jest, <laughs> jak to, jest problem czasem z parkingiem, ale najpierw zobaczycie piękne ujęcia z drona tego miejsca, w którym się teraz znajdujemy, bo miejscówka jest naprawdę fajna. Delikatne fale, piękne słońce, niedziela. Co można robić w taki dzień? Najlepiej uważam wybrać się na spacer. To zapraszam. Kto śledzi nasze przygody, ten wie, że w Albanii był problem z bezdomnymi psami, zresztą w Czarnogórze też, ale Grecji ten problem też nie omija. Zobaczcie, ile tutaj de facto w tej chwili psów bezdomnych sobie leży, tam nawet trzy takie malutkie sobie wędrują.
Pewnie zrobię Wam zbliżenie, to może zobaczycie. Boją się ludzi, ale jak widzicie, nie są w ogóle agresywne. Bardzo mało tak naprawdę jest agresywnych psów do ludzi, nawet jeśli szczekają, no to który pies, można powiedzieć, dzisiaj nie szczeka. Jest jeden, <laughs> mój kapsel. On nie szczeka bez powodu, musiałem go szkolić, żeby dawał głos. Przynajmniej to nie przeszkadza, wiecie, jak się mieszka w bloku, każde poruszenie na klatce, otwarcie drzwi czy cokolwiek innego wywołujące szczekanie irytuje niejednego sąsiada, a tak przynajmniej jest cisza i spokój. 3 kilometry mniej więcej mam do miejsca, które prawdopodobnie jest zamknięte. Jest tam jakieś pozostałości po rzymskich czy też jakichś starożytnych osadach. Zobaczmy, co uda się zobaczyć. Tak prezentuje się to miejsce zza płotu, bo niestety wejść się nie da. Znaczy, teoretycznie powiem Wam szczerze, że dałoby się tutaj wejść, dlatego że tutaj na dole jest furtka, która jest otwarta. No ale skoro jest wszędzie informacja, że jest zamknięte, nie <laughs> będę się tutaj włamywał, bo jeszcze niepotrzebnie ktoś przyjedzie, jakaś ochrona, cokolwiek. Ale idę jeszcze zobaczyć do góry, może uda mi się coś nagrać i Wam pokazać. Chociaż tak z tej strony, jak teraz widzieliście, to tutaj za bardzo nic poza jakimiś odkrytymi kamieniami nie ma. Jest tu jakiś budynek, ponoć w którym znajdują się artefakty związane z tym miejscem. No i wtedy można zobaczyć różne jakieś, wiecie, zawieszki, pierścionki, no i rzeczy też codziennego użytku, które były tutaj wykorzystywane. Ale jeśli chodzi o samą infrastrukturę budynkową, no to tylko proste podłoże i troszeczkę kamieni. I tak jak mówiłem, po jakichś kamieniach, jakieś fundamenty, tylko tyle tutaj zostało. Ale jeśli chodzi o wioski przy tym Aleksandropolisie, to tutaj warto zwrócić uwagę na to, co zostało, o czym słyszeliśmy bardzo mocno w zeszłym roku, a więc o pożarach w Grecji. No i jak tutaj idę, to widać ten ogrom. Tutaj w ogóle byli ewakuowani ludzie, paliły się domy, paliły się kościoły.
No było tutaj bardzo niebezpiecznie. Jadąc tutaj w ogóle też to zauważyłem, że bardzo często w Grecji są wypalane jakieś trawy, są wypalane jakieś gałęzie po drzewach, nie wiem czy to tych oliwnych, no na pewno rolnicy po prostu spalają te pozostałości i to też może być de facto przyczyna tych pożarów, ale tutaj jak się popatrzy, to widać tego ogrom. Zaraz postaram wam się to poogrywać. No i zobaczcie, bo krajobraz jest bardzo smutny. Jak widać, moi drodzy, przyroda odrodzi się wszędzie, ale powiem wam, że jak na to się patrzy, to naprawdę wygląda z jakiegoś filmu o apokalipsie. No naprawdę ogromne, ogromne tereny spalone całkowicie. Gdzieś tam co niegdzie jakieś kiekuty wystają po tych krzakach. Lasy też całe popalone, wszystko osmolone. No, wygląda to bardzo, bardzo nieciekawie. Było tu na pewno niebezpiecznie. Pytanie do końca, czy to właśnie było przez tych rolników, o których mówiłem, czy też jakiś samozapłon, nie wiem, pozostawiona butelka. To tylko potwierdza inną bardzo ważną rzecz, żebyśmy dbali jak najbardziej o to, co mamy, w sensie nie śmiecili, nie wyrzucali tych butelek i różnych innych dziwnych rzeczy. Jeśli gdzieś jesteście i coś przynieśliście, to zabierzcie i wyrzućcie do odpowiedniego miejsca, żeby takie widoki jak te się po prostu nie powtarzały. I ja wiem, że za chwilę ktoś może powiedzieć, natura co jakiś czas sama wypala różne rejony ziemi, a potem wszystko się odradza. Zgadza się. Tylko teraz jeszcze trzeba pamiętać o tym, że na tych terenach, gdzie kiedyś była tylko natura, są ludzie, turyści, no i historię z Grecji bardzo dobrze znamy. Zobaczcie jeszcze tutaj ten las, bo wygląda to naprawdę strasznie. A później będziemy pomalutku wracać i leniwie spędzać niedzielne popołudnie.
Wróciłem, usiadłem przed przyczepą, wypiłem kawkę, no i tak sobie rozmyślałem, co tu dalej robić, bo w sumie piękne miejsce, na pewno w sezonie, kiedy jeszcze jest tutaj w ogóle woda ciepła, niesamowicie. Na pewno będę Wam to polecał i to miejsce znajdziecie w opisie pod tym filmem. Ale ja mam do wykonania jakieś zadanie. Zadanie, żeby dojechać do Alanii jeszcze przez 10 dni, w sumie 11. Więc nie będę przedłużał tego pobytu w Grecji i udam się dzisiaj pod most, który przechodzi przez główną cieśninę, o którą kiedyś były walki, toczyły się boje, Turcy tam dumnie bronili, są też pomniki upamiętniające tą heroiczną walkę. Wtedy można powiedzieć jeszcze Ormian z Wielką Brytanią, Francją. No dużo tam się działo, ale nie poddali się, więc ja też się nie poddaję i ruszam po kolejne przygody. Nie zdążyłem włączyć mikrofonu, ale zdążyłem włączyć kamerę. Widzieliście, jakie to było niesamowite? Wcześniej, jak jechałem, też było tyle tych ptaków, ale dookoła, wiecie, na drzewach. A tu po prostu na ulicy i za mną patrzyłem jeszcze w lusterku samochód, to samo, one lądują i tam nie chcą się z tej drogi ruszyć. Wyglądało to nieziemsko. Jak tak się jedzie autostradą i patrzy na lewo i na prawo, to widać ogrom tych pożarów. Naprawdę nie ma chyba drzew tutaj w okolicy, które no nie zostałyby dotknięte. Już teraz ta trawka jest troszeczkę zielona. Trzeba pamiętać, że było to kilka miesięcy temu, ale na drzewach widać te zniszczenia, te wszystko jest popalone doszczętnie. Są takie w ogóle miejsca, gdzie tylko zgliszcza zostały. Widać też co jakiś czas takie wycięte pasy, że po prostu oni chyba walczyli o to, żeby ten ogień nie przeskakiwał. No, teren mocno suchy, nawet teraz teoretycznie w tym czasie, kiedy tutaj ten okres deszczowy jest większy, takie małe jakieś rzeczki i strumyki nie istnieją. Jest po prostu sucho. No i ten krajobraz zrobił się taki naprawdę surowy i jeszcze dodatkowo spalony.
Ciężko to oddać na kamerze GoPro, bo ona widzi bardzo krótko i upraszcza cały obraz, ale jeśli będziecie w tym rejonie, to można naprawdę zobaczyć ogrom zniszczeń przez te pożary. W tle już możecie dostrzec trzepoczącą turecką czerwono-białą flagę. To oznacza jedno: udało się wrócić do kraju, za którym chyba trochę tęskniłem, bo już nieraz to mówiłem, miał być to tylko tranzyt, a okazał się miejscem, które naprawdę zachwyca, które kupuje nasze serca ludźmi, którzy tutaj żyją, ale też miejscami i widokami. Wcześniej patrzyliśmy na całe Morze Czarne, teraz czas zobaczyć Morze Śródziemne. I tutaj będziemy zmierzać jeszcze oczywiście kawałek Egejskiego. Wszystko na tym kanale zobaczycie. Dobre półtorej, no tak godzinę do półtorej mniej więcej straciłem na granicy. Nie wynikało to z tego, że coś się nie zgadzało. Jednak po prostu korki i czas tych odpraw zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, chociaż w Grecji było zdecydowanie szybciej, bo tam tylko dawałem dowód osobisty. No a tutaj już zaczęło się jedna kontrola paszportowa, potem celnicy, jeszcze drudzy celnicy. Tak faktycznie w Turcji było i za poprzednim razem, czyli jak gdyby jest kontrola tego, co pierwszy celnik prowadził, drugi jeszcze ma prawo to skontrolować. Pamiętajcie o tym, że jadąc do Turcji musicie posiadać zielone karty wydrukowane na kartkach. Niekoniecznie muszą być zielone, ale lepiej jak są, chociaż teraz w Polsce drukują się na białych. Ja sobie zrobiłem kopię i wydrukowałem na zielonych. Wiedziałem, że tak będzie. Jeśli macie samochód na firmę bądź też leasing, pamiętajcie o upoważnieniu, czyli zgodzie na to, że możecie taki pojazd użytkować, ale też na dokumentach, które poświadczą, że jesteście z tej firmy, bo to też ma znaczenie. Parę lat temu właśnie jak byliśmy, to był z tym malutki problem. Ale na szczęście teraz wszystko się udało, zeszło to ciśnienie, jeszcze mamy przed sobą, już Wam dokładnie mówię, 103 km. Zatrzymamy się w pewnym fajnym miejscu. Mam nadzieję, że od razu miejscówka będzie trafiona. No i tak dokończymy żywot tej niedzieli. Od poniedziałku nowe wyzwania i nowe przygody, które już teraz Was zapraszam.
Włączyłem się, żeby pokazać Wam, jak ogromny jest ten most, który tutaj przez tą cieśninę prowadzi. No, robi naprawdę niesamowite wrażenie. Jak patrzę na te kolory, to gdzieś tam kojarzą mi się zaraz zdjęcia z tego słynnego mostu w Stanach Zjednoczonych w San Francisco. Nie byłem tam jeszcze, <laughs> może kiedyś się uda, ale ten most naprawdę, no olbrzym. Naprawdę widać wielkość tego. Oczywiście wiem, że na kamerze wy widzicie coś bardzo, bardzo małego, ale wierzcie mi na słowo, że jest ogromny. Nim pojedziemy dopiero jutro, bo kiedy wjeżdżałem do Turcji, miałem taką wizję, że chcę spać jak najbliżej niego. Chcę mieć takie ładne zdjęcie, kiedy on jest w nocy podświetlony. No i widać też będzie pewnie złotko i platynkę. Może uda się takie zdjęcie zrobić. Jeśli tak, to oczywiście zapraszam Was na naszego Instagrama, instagram.com/hitplaneta.pl, to tam na bieżąco też relacje z tego, co u nas się dzieje, gdzie jesteśmy, co robimy, no ale też relacje fotograficzne, więc tam Was odsyłam. A tutaj zachęcam do subskrypcji kanału, żeby żadne przygody Was nie ominęły. A teraz szukamy miejsca do spania. Przejdźmy się kawałek, bo niestety w tym miejscu, które sobie wymyśliłem, nie ma szans stanąć. Jest tak grząski piasek, że <laughs> wyjadę, ale już nie wyjadę. A zostawać tutaj nie chcę. Chcę zobaczyć, czy ja bym stanął na tej drodze, to czy komuś będę przeszkadzał. Widać, że ta droga jest w miarę uczęszczana, dlatego najpierw się przejdę i zweryfikuję, jak to wygląda i czy jest jakaś szansa wjechać. No tam już na pewno też nie będę wjeżdżał, zresztą zobaczcie sami, jak to wygląda. Teoretycznie tutaj jest jakiś dojazd, ale to mi wygląda na jakiś domek bardziej. Chociaż nie, tam mogą normalnie ludzie mieszkać. Ten po lewej ok, ale ten po prawej. Tak prezentuje się most z tej strony. No pięknie to wygląda. No, jeśli okaże się, że nie mogę tutaj zostać, no to przecież nie będę z tego powodu jakoś płakał. Zrobimy ładne zdjęcie i poszukamy innego miejsca. Więc dam Wam zaraz znać, jakie podjąłem decyzje. Docelowo miejsce zmieniłem. Tam naprawdę nie było szans, żeby cokolwiek podziałać, ale dosłownie 100 metrów dalej na górce. Tutaj jest woda. Tutaj mogę sobie ją napełnić i też tu. Pitna, bo przed chwilą podjeżdżali ludzie, normalnie brali sobie w butelki i tankowali i pili. Możecie zresztą, pokażę Wam, że działa. Zobaczcie. Nie będziecie widzieć, ale usłyszycie. No i tutaj na takim parkingu sobie stanąłem. Nie jest to może tak doskonałe miejsce, jak planowałem, ale jest platynka, jest złotko i tamte światełka, które Wam migają, to jest właśnie ten ogromny most. Nim przejedziemy się jutro. Dla dzisiaj mówię Wam już dobranoc i do zobaczenia.